Neviim Ajaronim, Ostatni Prorocy, Irmiahu, Księga Jeremiasza, rozdział 42, 1. I przystąpili wszyscy dowódcy wojsk, i Johanan, syn Kareacha, i Jezaniach, syn Hoszai, i wszystek lud, zarówno mali, jak i wielcy. 2. I rzekli do Jeremiasza proroka: niechaj też przyjdzie prośba nasza przed oblicze Twoje, abyś pomodlił się za nami do Jahwe Elohim Twojemu za wszystkim szczątkiem tym, gdyż zostało nas mało z wielu, jako tu widzą nas oczy Twoje. 3. A niechaj wskaże nam Jahwe Elohim Twój drogę, którą pójść mamy, i to, co nam przedsięwziąć należy. 4. I rzekł do nich Jeremiasz prorok: dobrze, oto pomodlę się do Jahwe Elohim naszego, stosownie do życzenia waszego. I będzie cokolwiek by wam odpowiedział Jahwe, oznajmię wam, nie zataję nic przed wami. 5. Oni zaś rzekli do Jeremiasza: niechaj będzie nam Jahwe świadkiem prawdziwym i niezawodnym, jeśli nie uczynimy ściśle wedle słowa, a jakiem pośle cię Jahwe Elohim Twój do nas. 6. Czy pomyślnem, czy złem głosu Jahwe Elohim naszego, do którego cię wysyłamy, usłuchamy, aby się nam dobrze wiodło, gdy słuchać będziemy głosu Jahwe Elohim naszego. 7. I stało się po upływie 10 dni, że doszło słowo Jahwe Jeremiasza. 8. Wezwał tedy Johanana, syna Kareacha, i wszystkich dowódców wojsk, którzy mu towarzyszyli, i wszystek lud, zarówno małych, jak wielkich. 9. I rzekł do nich: tak rzecze Jahwe Elohim Jezraela, do któregoście posłali mnie, abym wynurzył prośbę waszą przed nim. 10. Jeżeli stale osiądziecie na ziemi tej, wtedy odbuduję was, a nie zburzę, i zasadzę was, a nie wyplenię więcej, bo mi żal z powodu złego, wyrządziłem wam. 11. Nie obawiajcie się króla Babelu, którego się tak obawiacie. Nie obawiajcie się go, rzecze Jahwe, gdyż ja z wami, abym was wybawił i ocalił z mocy jego. 12. I zjednam wam łaskę i zmiłuję się nad nami i pozwoli wam mieszkać na ziemi waszej. 13. Gdybyście wszakże powiedzieli: nie pozostaniem na ziemi tej, nie słuchając głosu Jahwe Elohim waszego. 14. Mówiąc: nie, lecz do ziemi Micraim pójdziemy, gdzie nie ujrzymy wojny, ani odgłosu trąby nie usłyszysz, a chleba łaknąć nie będziemy, a tam się osiedlim. 15. Otóż tedy słuchajcie słowa Jahwe, szczątku Judy. Tak rzecze Jahwe zastępów, Elohim Jeszraela, jeżeli rzeczywiście zwrócicie oblicze wasze, by pójść do Micraim, a pójdziecie, by zagościć tam. 16. Wtedy miecz, którego się obawiacie, doścignie on was tam na ziemi Micraim, a głód, o który się troszczycie, tam podąży on za wami do Micraim, abyście wyginęli tam. 17. Tak się to stanie wszystkim owym ludziom, którzy zwrócą oblicze swoje, by pójść do Micraim, by gościć tam. Wyginą oni od miecza i głodu, i moru, a nie pozostanie po nich ni szczątku, ni niedobitka z powodu klęski, którą nawiodę na nich. 18. Albowiem tak wyrzekł Jahwe zastępów, Elohim Jeszraela, jako się wylał gniew i oburzenie moje na mieszkańców Jeruzalem, tak rozleje się gniew mój na was, gdy przyjdziecie do Micraim i będziecie złorzeczeniem i zgrozą i przekleństwem i urągowiskiem i nie ujrzeć wam więcej miejsca tego. 19. Oto, co wyrzekł Jahwe o was, szczątku Judy, nie wchodźcie do Micraim. Pamiętajcie to dobrze, żem przestrzegał was dzisiaj. 20. Boście łudzili samych siebie, gdyście wysyłali mnie do Jahwe Elohim waszego, mówiąc: módl się za nami do Jahwe Elohim naszego, i jako powie Jahwe Elohim nasz, tak oświadczysz nam, a spełnimy.
21. A oto oświadczam wam dzisiaj, ale nie słuchajcie głosu Jahwe Elohim waszego we wszystkim tem, z czem posłał mnie do was. 22. A teraz pamiętać wam dobrze, że od miecza, głodu i moru poginiecie w miejscu, do którego pragniecie przyjść, by gościć tam.